Wyszłem na spacer. Tak, sprawdzam pogodę. Kurczę, kolejny fenomen. Zobaczcie te chodniki. I zrobiło się mega ciepło słonecznie. Ma podobno nawet nie być żadnej chmury. O, co do chodników. Bez sens po prostu. Drzewa na chodnikach. Zobaczcie. No dosłownie, jak ja mam tu przechodzić? Koło tego? To najlepiej drogą iść. A ja chcę się dostać właśnie na tą górę. Jej, jaki piękny żywopłot.
I wanna do it all with you by my side. If you're in, meet me here tonight. Be brave and come along. I'll be your.
Jak ja mam tu przez te pasy przejść? Zobaczcie, drzewo. Mam stać na drzewie, żeby przejść na drugą stronę. Tu się po prostu nikt nie zatrzymuje. Chyba będę się wracać, bo zobaczcie, to już druga brama, tak mi pokazuje na mapie, że tu można przejść, a jest zamknięta. Ha, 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 ha. No i nie wejdę. Tu po prostu jeżdżą jak wariaty, powiem wam szczerze.
It's getting late now. Everyone's leaving. So you call me up like every other evening. Same old, same old when you need me. Kiss me just like before. I am lost now completely. Stuck in your games and you're winning easily. Here we go again. Just like a flashback. Feels the same when you hold me now. Like every time I fall.
Nie chcę tu tak nagrywać, ale tu jest przepiękne osiedle. Zaglądamy sąsiadom przez bramy. Już tutaj tak pozagradzani, że nic nie widać. Tu mają taki mały skwer. Co to jest? Pomarańcza? Kurde, tu są pomarańcze rosną. Ja pierdzielę. Zaraz ukradnę. Ja pierdziu. Pomarańcza. Ja nie mogę, zaraz sobie zjem. Zaraz je wyzbieram. Oh my god. Kuźwa, zerwałem dziada. Ciekawe, jak to smakuje.
5 minutes later.
Za tym kioskiem, czy to jest kiosk tutaj? Jest taka zarąbista piekarnia. Boże, jakie wypieki. To ja nawet w Polsce takiej nie widziałem. Wiem, że Polska jest na wysokim poziomie, ale po prostu tam taki wybór. Skusiłem się na taki jakby czekoladowy, fajnie zapakowany. 4 euro. Jak to pięknie zapakowane. Wow.
The next day.
Jest poranek, zobaczcie, co jest na drogach. Woda wszędzie, kałuże. Kuźwa, tu nie ma w ogóle jak przejść. Ja pierdzielę, wszędzie zalane wody. Po małym deszczu. O kurwa. Ja pierdzielę. Masakra. Cały mokry po ochlapaniu przez... Nie gadam, specjalnie wjechał. Zobaczył pewno, że obcokrajowiec sobie idzie porządnie drogą. Próbuje minąć kałużę. Ja tu nie przejdę. Masakra. Wszystkie drogi tak śmierdzi ściekami, że ja tego nie wytrzymię. Tak się wkurwiłem, że szok. Jeszcze mu machałem z daleka. O takiej bezczelności to ja nie widziałem od lat. Naprawdę. Teraz będę tu musiał wszystko prać, bo tak tu woda stoi i śmierdzi mi to normalnie ściekami. Ach, czemu ja wybrałem tą ścieżkę? No ale mam przygody. Ale przynajmniej będziecie wiedzieć, co i jak. Będę teraz musiał wszystko wyprać. Tu już nie ma takich kałuż jak tam. Jestem przy morzu. Idę do mojej cukierni. Okej, doszłem do tej mojej ulubionej cukierni, kawiarni. I za dwa kawałki zapłaciłem 10 euro. <laughs> Niby się rozbagadza i mam na pocieszenie. Boże, jak tu śmierdzi ściekami. Uff, kupiłem jeszcze ciepłą aranczinę za 2,50. Powiem wam, w tych dwóch piekarni o kawiarniach byli przemili. Była przemiła obsługa. A będę musiał naczynka umyć.
No i typowe śniadanko w sycylijskiej kuchni. Już jak się przez tą powłokę przedostaniemy, bo to jest na głębokim tłuszczu smażone w takiej panierce. Mamy tu mięsko mielone z takim lekkim sosikiem pomidorowym, groszkiem. Przepysznie, to tak smakuje świeżo. No. <clears throat> Polecam. Uuu, dobra. Rozpakowuję to. A co tu się ukrywa? No kto by się nie skusił na coś takiego? To ma tak jakby taką budyniową, adwokatową amaretto masę.
A few moments later.
A to właśnie mi się wyprało. Moje spodnie, o, pachną. Ostatnie moje szybkie zamówienie pizzy i tych. To jeszcze jest ciepłe. Jak one się nazywają po włosku? Są takie dobre bułeczki wypiekane z różnymi dodatkami, na przykład tu z szynką, tu z salami, z serem. No i kola, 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 kola. Ile za to wydałem? 14,75 euro.
Di cui ci siamo occupati in questa prima edizione che abbiamo aperto con un'ultima ora.